No ja taki jeszcze mam następny punkt. Niepokój ruchowy jak leżę, taki dyskomfort w ciele, że muszę czymś ruszać, albo nogą, albo się drapać, to taki niepokój prowadzi. Ja się lepiej czuję, jak chodzę na przykład w pracy, bo jestem w ruchu. A jak chcę coś tak zrobić w spoczynku, to no już tu ręką coś, już nogą ruszam. Gdzieś tam.
Czyli takie uzależnienie od ruszania się, od jakiejś pracy. Anetka, idź w tym kierunku, bardzo cię proszę, do czasu, w którym Kuba jest w brzuchu mamy. I zobacz emocje mamy. Czy ona się mocno o niego martwiła? Cały czas sprawdzała, czy on tam żyje, czy nie.
No właśnie jest taka troska mamy. Cały czas widzę właśnie te dłonie na brzuchu mamy. To jakby sprawdzała.
Mhm.
Kontroluje. Czy wszystko jest ok.
Dobra.
Wsłuchuje się w siebie. To dziecko bardzo często to robi.
Mhm. A zobacz teraz, Anetko, czy za tą historią stoi jeszcze jakaś inna. 1, 2, 3. Co masz? Pierwsza historia najważniejsza.
Zobaczyłam loch, w którym pan Kuba jest tam mężczyzną, który został tam wtrącony.
Okej. Jakie są czasy mniej więcej?
To już widzę takie 1678.
Powiedz, co tam się dzieje, Anetka.
On tam jest po prostu przykuty do ścian tymi kajdanami.
Mhm. Jak długie są łańcuchy?
I jest taki wycieńczony. On praktycznie jest przyklejony do tych murów.
Przyklejone do ścian. No.
Tak.
Nie może się ruszyć.
Nie może się ruszyć.
Mhm.
I tak widzę właśnie, że ruszając takimi palcami, ma poczucie, że jeszcze jest, istnieje, żyje.
Okropne, okropne to jest. Mhm.
No dobrze, Anetko. Daj znać, jak będzie gotowe wszystko.
Okej.
Sprawdź, czy wszystkie zdania związane z tym, z tą ruchliwością też zniknęły. Te wszystkie traumy związane, oparte o zdania.
Okej.
Zanika wszystko.
Tak.
A zobacz Kubę teraz w brzuchu mamy. Czy w tej nowej linii czasowej mama jest spokojniejsza, spokojna i nie cały czas nie wywołuje Kuby?
Jest taki spokój teraz. Nawet Kuba jest taki mniej ruchliwy.
Bo nie musi się cały czas
Meldować, że tak powiem.
jest. Mhm. Dobra. Czy tam jest coś jeszcze? Czy już jest wszyściutko czysto, Anetka?
Jest czysto.